Witam 16 marca, sobota. Pierwsze wyjście dzisiaj, bo rano nie byłem na zakupach. No, tam wszystko jest na razie. Nie było wielkiej potrzeby. A myślałem, że wyjdziemy z mamą na spacer i dzisiaj. Wczoraj żeśmy byli, ale było pochmurno i nawet takie pojedyncze kropelki na południe chyba przeleciały. Także mama dzisiaj na spacerze nie była. A jutro, a jeszcze dzisiaj w nocy właściwie ma popadać troszeczkę. I jutro ma się ochłodzić do tego stopnia, że z poniedziałku, z niedzieli, czyli z jutra na poniedziałek, nawet ma być przymrozek do minus 3 stopni nawet. A -1 nawet do 8 rano. Także idzie lekkie ochłodzenie. 2 dni mają być z przymrozkami właśnie. Noc z niedzieli na poniedziałek i z poniedziałku na wtorek. A dzisiaj na wiosennego. W końcówce zimy kalendarzowej. Wychodzę z Słupskiego lasu i lecimy na ładny, wiosenne popołudnie.